Siemanko, z tej strony Wiki i ty witajcie w odcinku o Q and A. Powiedzmy, że Q and A. Yy, będę czytała i będę odpowiadała na niektóre pytania, ale nie na wszystkie. Yy, zacznijmy od pierwszego pytania. Czy nagram jakąś inną grę? Trudne pytanie. Pomyślę. No tak, tak. Twój ulubiony zespół muzyczny? Nie mam. Jaki masz cel na ty i w realu? Jakiś? Y, Adidas czy Nike? Trudne. <laughs> Bardzo trudne. Adidas. Nike, bo Nike nie lubię, bo zaczyna się na N, a Adidas to już pierwsza litera alfabetu, no niech będzie alfa. Adidas. Hmm. Koty czy psy? Hmm. Koty czy psy? Hmm. Tak, jednak koty. Kotki są takie słodkie. Lubię jakieś zwierzę oprócz kotów i psów. Tak. I to są... To pytanie może być bardzo żenujące, ale króliki, takie klapoucha, takie inne odmiany i kury są fajne. I ziutki, czyli po mojemu broiler. Boiler. Kwok nie lubię, nie, nie, nie lubię kwok. Nie. One siedzą i tylko lenią się cały dzień. Nie, nie. Pokażę skin? Pokażę, czekaj. Tak, to ja. No, żółtego nie lubię, ale co tam, nie był inny, inny kolor, inaczej. Tak, nie wczy... Wszystko pomalowałam, tylko nie wczytało mi się i w ogóle nie chciało się zapamiętać. Yy, skinu nie wczytało się, czy nie? No ja, ja ten skin trochę też robiłam. No jak widać, nie wszędzie mam ten, ale nie wczytało. Nie, nie jak to powiedzieć? No, skin robi... Ten skin był robiony na jedną z pio... na piosenkę, która już jest na kanale. No i kilka też. Yy, ale mi się spodobał skin, no to zostawiłam go. Bo chciałam zrobić inny, innego koloru, ale żółty to tak ładne, lato jest pięknie. Myślicie, że mam ten, ale mam kak. Nie lubię.
Yy, kiedy ktoś ten, a tu mój kuzyn przychodzi. A to ty, to ty, to ty, tak, to ty, to, tak, to ty, to tak. O nie, i to jest najgorsze. Najgorsze. Ym. Ulubione hobby ten. Hobby? Yy, hobby? Nie. Po prostu większość pytań będzie, że nie mam, bo naprawdę nic nie mam. Ulubione to ulubione zajęcie jakieś mam? Nie mam. Nie mam zazwyczaj. Też, czy mam jakieś sukcesy życiowe? Tak, mam bardzo, bardzo dużo, ale to są tego i tamtego roku. Tak, chyba, chyba, tak. Czekaj. Tak, tak. Yy, jak będę je zacznę wymienię, to już mi to wieczność zajmie. To yy, koszykówka, powiatowe województwo, województwo, ręcz, piłka ręczna, powiatowe województwo, dalej nie poszliśmy. Na kolejny rok yy, koszykówka, powiatowe województwo, dalej mieliśmy iść, ale ten super y, wirus przyszedł, no to nie poszliśmy dalej i postanowili, żeby y, nie będziemy szli dalej, ale sukces to nasze szkolne, bo nigdy tak daleko jeszcze nie poszliśmy. I z ręcznej koszyków y, powiatowe i województwo. No, najlepsze zajęcie miałam tej ręcznej, siedzieć na bramce i się lenić. No i co robić? Nie przepuszczasz goli. Super, wszyscy biegają naokoło, a ja musiałam patrzeć, jak oni sobie biegają. No super zajęcie, no ja, ja, ja takie lubię, lubię tak. Super zajęcie, siedzieć i nic nie robić. No tak, siedzieć i się patrzeć. A potem po tych zawodach wszyscy mnie wybierali na bramkę. To jest a to pecha, ale dobrze. Przynajmniej nie muszę biegać tak jak inni. Ha, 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 dobra. Yy, kolejne pytanie. Gdzie mieszkam? Na Podlasiu. Na Podlasiu, tak, na Podlasiu. To jest taka miejscowość, że jest Podlasiem, ale nim nie jest. I nic nie ma. Na ile koncertach byłam? Dwudziestu. Jakbym wszystkie obliczyła, to by było na pewno dwadzieścia. Yy, czy będę kiedy na mitach? Nie wiem, kiedy jak mnie kiedyś wezmą. Yy, kiedy pokażę motę? Yy, kiedyś pokażę. No. Yy, czy kiedyś, czy jak byłam mała, byłam podobna do teraz? Nie. W ogóle nie. Nigdy nie byłam podobna. Moja morda była zbyt okrągła. Aha, dobry mam. Yy, dobry żart, przepraszam, nie mam. Yy, Yy, ulubione zajęcie. A nie, no. Nie. A ja nie mam nic. Ale to tu. Nie, to tu. Nie mam nic. Kotki musimy się mi uratować. Psy uciekły wszystkie. Yy, ulubiony dzień w tygodniu. Piątek. Bo jest piątkowe. Nie muszę wyjaśnić, bo jest piątek. Ulubiony miesiąc. Miesiąc? Czekaj. Muszę zobaczyć. Hmm. Listopad, sierpień, styczeń. Nie, odpowiedzi nie muszę. Nie, nie, nie. Pan kotów czy psów? Kotów. Mam psa, ale pies to pies. Pilnuję chałupy. Mm, miejsca zamieszkania. Po prostu. No, to pies. Yy, mm, jak to powiedzieć? Kolejne pytanie. Tyryry. Ulubione jedzenie. Nie mam. Po prostu jestem fanem wszystkiego. Wszystko, co popadnie w moje <laughs> ręce, wszystko będzie zjedzone. Nie, no nie powiem, że jestem gruba. Gruba nie jestem, ale fanem jedzenia jestem po prostu. U mnie, jak zjem coś, to potem jest taki czas, że trzeba schudnąć, a potem jest schudnym. Yy, czy kiedyś biegłam w biegach? Nie. Nie, nigdy mnie nie brali. No biegłam, byłam kiedyś pierwsza, a potem do połowy, a potem ktoś, trzy dziewczyny wyższe ode mnie o pół metra, yy, przebiegły przede mną jak mucha nad czołem i i poleciały. No to nie, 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 nie. Byłam pierwsza, pierwsza, potem przed, przed ostatnia, potem os, przed ostatnia i potem ostatnia byłam. No ale ja biegać nie lubię biegać. Jedynie co biegłam raz, to było to, co opowiadałam. A tak to nigdy mnie jeszcze nie brali z szkolnych. Osiągnięcia językowe. Językowe? Matko Boska. Nie mam w ogóle, nie, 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 nie. Jak były, to tylko trzeba było zapłacić dwieście złotych, trzysta złotych, czy pięćdziesiąt. Nie, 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 albo dziesięć, nie, nie, ja nie, nie daję pieniędzy na jakiś konkurs, którego ni, nic z tego nie dostanę, nie, <laughs> nie żartuję. Nie chciałam się lenić i patrzeć, jak oni na mnie się patrzą, nie, nie. Kiedyś yy, zapisałam się na konkurs strażacki, ale oczywiście, że mnie nie zabrali, bo nie wiem.
Smutek był. Ulubiony język. Mam dwa. Niebie- niemiecki i angielski. Polski to jest trudny język, polski nie znać polskiego. Yy, że w Polsce urodziłam się, to nie znaczy, że w Polsce jestem. Nie, jestem, jestem. Yy, w Polsce możecie mnie szukać, ale nie w dużych miastach. Ha, dobra, nie, żartuję. Ulubione piosenkarze. Piosenkarze, piosenki. Mój polski trudny polski. Polski jest trudnym językiem. <laughs> Będę to gadać przez pół godziny. Yy, już mówię. Yy, win the part our Billie Eilish. Next Brzydka szesnastka Challenge. Haha. Mogę wpuścić. No nie, nie. Będzie wycięcie. Nie, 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 nie chce mi się wycięcie. Nie, nie. Nie chce mi się trzy dni montować odcinka. Nie, nie. Yy, ma yy, kreatywne czy survival? Oczywiście, że kreatywne. Budować czy śmiać się z memów? To też jest trudna decyzja. Czy budować? No i to, to, to i to. Czy mamy Minecrafta na e, innym urządzeniach? Prawdziwy Minecraft. Mam. Mam. Haha. Dobra. Mam. Na Xboxie, który już na nic nie ma. Haha, haha. Tak. Taką nazwę. I głowę mi obcięto. O nie. Y, na trzysta... Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nic nim nie ma. Nic. Czy grałam inne gry niż Minecraft? Tak. Tak, tak, tak. Haha. Yy, The Sims cztery, paczki, wyspiarskie życie i psy i koty. Yy, muszę wszystko wymieniać, bo to tego dużo jest. Czekaj. Yy, za chwilę zrobię cięcie i powiem wszystko. Jakbym zaczęła je wszystkie wymieniać, to bym już się dawno pogubiła. Oczywiście nie miałam tego dużo. <clears throat> To było Dance to Central, Minecraft Xbox trzysta Edition, Funny the Jordan. Nie wiem, tego nie znam. To grałam też trochę, ale Battlefield trzy to też grałam. King Sports to, to jest nudne, czasami coś się da zagrać. Forza Motors cztery, nie wiem, co to jest. Też grałam, ale to się znudziło mi się i po prostu nie chciało. I FIFA piętnaście. No miałabym mieć szesnastkę, ale czy jest szesnastka, nie wiem.
Kocie, nie dobijaj się do domu. Kot, kocha. Pozdrawiam mojego kota, który ma nazwę Kicia i jest biało-rudy, czarny. Nie mraucz mi pod drzwiami, dobrze? Za chwilę cię wpuszczę. Po odcinku. No, jak macie jeszcze jakieś pytania, to ja odpowiem w komentarzach. Zapraszam na mojego Instagrama, Wikcia. Zdjęcie jak na YouTubie. Nic, mordę tam kiedyś pokażę, ale myślę, że nie. Jestem zbyt brzydka, żeby pokazać mordę. Nie żartuję, jestem zbyt ładna. No, no już kot mnie chce zamordować, mój kot własny. Wygląda jak Fredka, czasami jak stanie w dwóch łapach i wiesz, nie tak słodko łapkami do siebie tak i patrzy się tak na mnie słodko. Czasami wygląda jak flet, Fredka? Kotek. Cześć kocie. Yy, Fredka. Cześć Fredki. Fredki, cip, cip. Tak, moja, mój kot ma na imię Kicia. Jak po starej Kici. Koteł? Nie, koteła nie miałam. No można zobaczyć na tym Instagramie, że miałam małe kotki ostatnio i było na nimi dużo roboty, bo wlazły wszędzie, że nie przepadły, ale wszędzie byli. Nawet, nawet wszędzie, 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 wszędzie. Czyli wszędzie. Ulubiona i ostatnie kilka pytań. Ulubiona moja książka. Hmm. Ulubiona książka. Ulubioną książką jest pierwszy tom i drugi tom. Ania Zielonego Wzgórza, Ania z Almy, Babcia Rabuś. Yy, nie mam więcej. Nie, nie, nie. Czy dużo czytam pod, podczas kwarantanny? Bardzo dużo i więcej. Wie, kwarantanny. Koronawirusa. Wirusa, wirusa, wirusa. Yy, dużo. Więcej niż przedtem, przez ten rok szkolny. Pog, pog. Czy gram inne gry niż Minecraft na moim urządzeniu, tak? Też. To było pytanie. Ale tego nie dodałam, bo to gram bardzo dużo i mam już sześćdziesiąty czy siedemdziesiąty szósty level. Stick Infinity dwa. Nudna gra? Też. Ale do, do malowania też nie zaliczam tego, bo to nie jest gra, tylko do jakichś pędzlem popcykowania, no wiecie. Yy, zbroję też robię sama, ha, ha, ha. Sama wszystko robię w tym świecie. Smutek. Yy, bym tak was przedłużała, przedłużała te odcinki, ale nie lubię creeperów.
Nie ma? To zamykam drzwi. Yy, mam jeden piecyk. Szkoda, że jeden przynajmniej. I jestem bardzo bogata w tej grze. Super. W tym na Xboxie w ogóle ani diamentów nie mogą znaleźć. A tu masakra. To jest jakiś szczęśliwy świat na całym wszystkich światach. W ogóle szczęścia do diamentów nie miałam, ale do creeperów też nie. No, raz mi tylko wybuchł creeper. Rozwalił pół i yy, możecie w tle słyszeć mojego kota, ale co ja mogę zrobić? Nic. Mm. I jak widać na Xboxie rozwalił i zdechłem, bo nie miałem broni, a nic. A ja creeperów nie lubię. No, wolę już zombie niż te creepery, ale jak jest coś... Lub szkielety. Szkielety to jeszcze bajka, bo postrzelała z łuku i co będzie? Jak do kota bym strzelała. No, tak jak tym odcinkiem kończymy. Właśnie odcinek. Czekaj, bo mi się znudził. Czekaj. Nie, no to pech. Czasami nie strzelę. No, tak wysoko, to już chyba wystarczająco, że wysoko. No krowa, musiałaś się poruszyć. Dziękuję, że nie mogłam postrzelać sobie. Ale do kurczeczka postrzelam. Cześć, kurki. Pa, kurka. No jajek nie chciałam z was. Jejku, czasami tu jest tak creepy. Ale dobra, tym akcentem właśnie kończymy odcinek. Czy nie ma tu nic, żeby mi znowu na łeb mi nie padł? I znowu nie rozwaliło mi pół chałupy. Bo się znowu kurzę. Kurzę się wtedy fest wkurzę. Ostatnio się tak fest skurzyłam, bo mi... Przecież to jest creeper, ale ja wtedy... No zawsze... Ja nie lubię wchodzić na te góry. Parkour na minus pięćset metrów. Tu lubią creepery chodzić, ale nie sądzę. Cześć, Kiciuś, ty też tu siedzisz? No ja nie wiem, tylko ty. Miałam z pięć psów, teraz mi został tylko jeden. Super. Wszystkie mi wyginęły. Masz marchewkę. Nie jesz marchewki, szkoda. Właśnie kończę tym akcentem odcinek. Cześć, cześć. Yo, yo. Du, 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 du.